Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku powiem Wam troszeczkę o aktualizacji, co tam jest fajnego i w ogóle, więc no. Ja się tutaj ze wszystkim przygotowuję, a Wy obejrzcie sobie intro. Zacznijmy od nagród z koła fortuny, bo sobie tak zakręcam nim. Proszę, żeby były jakieś bilety. No dobra, trochę słabo. Mogę już sobie kupić katanę. I nagrody to są takie. Hakana Pants, Tadoki, hashtag klan Brockbroin, hashtag klan Rita i shotgun katanas. Więc takie były nagrody i teraz sobie odbiorę. Nikt mi nie dał uśmiecha, więc nie pozdrowię. No więc tak. Po pierwsze jest taka, pójdziemy sobie do światu VIP, żeby pokazać Wam to dobrze. Więc się widzimy. Okej, jestem. I teraz jest taka góra i na samym szczycie tej góry pokazują Wam się... Czekaj, czekaj, czekaj. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę w tym momencie, bo dźwięk się mógł zepsuć i to już nie moja wina, tylko nagrywarki, ale lepszy jest dźwięk niż poprzednio, więc szacun. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania. Teraz screeny, jak tam wygląda i w ogóle. Nawet chyba mam film, więc teraz w tym kawałku będzie się on puszczał.
Okej, obejrzeliście sobie filmik, jak to ja przechodziłam. Udało mi się naprawdę i bez tego skrótu pokażę Wam, jaki skrót chodzi, bo może dla niektórych łatwiej, a mało osób o tym wie chyba, bo widziałam, że mało osób o tym wie. I po prostu idziemy tutaj, po tych lianach, jak nie chcieli. I tutaj musimy postawić spray pomniejszający. Tutaj, jak widzicie, jest taka dziurka. Pokażę Wam, o co chodzi. Gdzie mam spraye? O. Próbowałam tym sposobem, ale mi się nie udało. Ja wolę normalnym. I tutaj. O. I tutaj jest taki sposób, po prostu tak, musimy. I no. I po prostu tam trzeba się dostać na koniec i nie wiem co dalej, bo tą drogą ja nie szłam. Inne gościowe szły tą drogą. Ale ja szczerze powiem, moim sposobem to tak łatwo się w miarę dostać, ale też tak trudno. W ogóle. No. Macie tutaj screena, gdzie byłam w jaju sojowym. Tam trzeba zeskoczyć. Trzeba zeskoczyć tam. Do tego jaja sojowego i tutaj też jest jajo sojowe. Chyba jestem w stanie Wam to jajo jedno pokazać. A zresztą pewnie wiecie, bo tam trzeba zeskoczyć. Macie screena, jeżeli zrobiłam. A jeżeli nie, to trudno, nie I no, tutaj wszystko powiedziałam chyba o tej górze Kinkiet i jeszcze jak dobrze wiecie, widzieliście z koła fortuny, że były tam jakieś dziwne klany. Klan Brokbroin i klan Drita. Wszyscy, którzy przeczytali te wiadomości od Blockstar Planet, to wiedzą, o co chodzi.
A kto nie przeczytał, to nie wie. Ale w skrócie po prostu Block Broń chce zachować tą piękną architekturę, tą architekturę, że nie chce jej zmieniać, a Rita chce zrobić w nią jeden wielki, taki nie do zrobienia parkour. No według mnie, no. Teraz pójdziemy sobie do Nexusa. Okej, i chyba dobrze wiecie, ale jest piąte jajo, nie sojowe, wasabi, które możecie tutaj, jak pokażę wam jajko wasabi, jeżeli tutaj się dostaniecie, to i tam pójdziecie korytarzem, to znajdziecie jajko wasabi. I no, jeżeli wiecie, tutaj też jest w tym budynku jedno i dwa są tam. Kurde, gdzie było piąte? A i piąte, nie, to są dwa tutaj i dwa tam, a piąte jest koło tej Zigi. Bo zapomniałam o tym jednym w czerwonej bramie. I no. I no, teraz taka krótka będzie ta. Krótkie takie info. Ocenię ten pakiet najnowszy, bo go mam. No. I w ogóle robimy akcję jeden like, jeden papier toaletowy od Demki. Więc zostawiajcie łapkę w górę, co dwa lajki. Jedna osoba wygrywa papier toaletowy. Fajnie, fajnie. I ogólnie powiem tak. Smok lewituje, chmurka lewituje, jest bardzo fajna. Chmurkę oceniam 10 na 10, bo jest mega fajna. Tylko że trochę duża, ale to nie jest jej wina, bo ja mam papier toaletowy i mi trochę zasłania z boku. Smok jest fajny. Ja chciałam takie kolory akurat. I no, parkour chcesz, ale nie, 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 nie. Nie pójdziemy na parkour, już wolę pana Kamlota, nie no, żart. I pani Kamlot był taki kamyk w Prima Aprilis do zdobycia. I no. O, jajomacza chciałam zdobyć, bo mało ich mam. I no, teraz pokażę wam, co jest do stworzenia z tego. Co jest do stworzenia w tym UCG. Kurczakolandia, Króliczalandia, Koszjaj, I no. I jeszcze będą różne rzeczy dodadzą, na przykład tak jak do czego będzie potrzebne jajo sojowe, które było moją największą motywacją, bo teraz Wam się screen pokazuję. I jak widzicie, tam jest taki ninja. Ja tego ninja bym chciała, więc no. I inne chyba nie będą za VIPa, bo tam będzie potrzebne jajo sojowe. Z czego co widziałam? Chyba. Czekajcie. Czekajcie, sprawdzę jeszcze, żeby nie było. Jajo sojowe wygląda tak, taka miska z ogórkami. O, właśnie. I no. Dwa jajka wasabi, bo tutaj na razie odkryto 5 ich. Więc no. Ja te jajka mam sojowe, więc no. I teraz nie wiem, co dalej mówić, bo mniej więcej to wszystko z tej aktualizacji. No nowy Nexus, nowy. Ogólnie polecam tą aktualizację, polecam w ogóle grać w Blockstar Planet podczas tej aktualizacji, bo ona jest mega piękna. Ona jest po prostu piękna i bym jej nie chciała zmieniać. Naprawdę ona jest piękna. Piękna. Dobra, nie znam się na ortografii ani na gramatyce, proszę nie hejtować. I no. Dobra, misję jeszcze sobie odbierzemy. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to łapka w górę i subskrybujcie. A jeżeli nie, to łapka w górę sama. Ha, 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 ha. No i to co? Pa, pa! Pa, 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 patki.